To słowo Łukasza jest istotne, gdyż istotna jest świadomość pasterza, że on zgubił owcę. Któż z was, gdy ma sto owiec, zgubi jedną z nich? To słowo zgubi z greckiego dosłownie można przetłumaczyć jako stracić, zabić. Co jeżeli mój grzech zabił w kimś życie Boże? To nie jest dobra nowina o człowieku, ale to jest dobra nowina o sercu Jezusa. On pragnie nas. Jezus zadaje dzisiaj pytanie, któż z was, gdy ma sto owiec, a zgubi jedną z nich, nie zostawia wszystkich i nie idzie za tą jedną? Któż z was? Może odpowiedź brzmi, z nas nikt, bo to nielogiczne. Świętować odnalezienie jednej owcy i za jedną, skoro dziewięćdziesiąt dziewięć idzie posłusznie za nami, nie wychylają się, nie wierzgają, nie uciekają, jest im ciepło, przyjemnie. Mamy je zostawić? Czy ktoś z nas tak uczyni? Czy ja aż tak daleko odsunąłem się od miłości Boga? Ta Ewangelia jest bardzo szokująca, bo nie owca się tutaj zgubiła. U Mateusza owszem, ale u Łukasza nie owca. Któż z was, gdy ma sto owiec, a zgubi jedną z nich? To każdy z nas zgubił owcę, nie ona. Może taka pokusa myśleć o wszystkich pogubionych, ich problem, ich odpowiedzialność, to ich wybór, ich decyzja, bo odeszły. Nie, któż z was, gdy zgubi jedną z nich? To nie ich sprawa, tylko tych, którzy ją zgubili. Tak trudno dostrzec odpowiedzialność za tych ludzi, którzy odeszli, wypisali się, że tak powiem, zobaczyć, że to my je zgubiliśmy może. Ponosimy winę za ich odejście? Albo odeszły, bo nie zauważyliśmy, że owce zaczęły się gubić. Przegapiłem gdzieś moment, gdzie owca wierzgała, gdzieś została z tyłu, poszła na bok, bo świetny mecz leciał, dobry film, bo nie miałem czasu dla owcy, nie miałem czasu na paszę, nie przygotowywałem dobrego słowa, żeby je posilić. Odgrzałem dwudziestoletnie kazanie pożółkłe, bo nie miałem czasu, żeby się z kimś spotkać, nie miałem czasu, żeby się pomodlić, nie miałem czasu, żeby odmówić brewiarz. Jak mnie mój ojciec duchowny uczył, Marcin, jak ty się nie pomodlisz brewiarzem, to Kościół się nie modli. Ktoś może zgrzeszyć, bo ty się nie pomodlisz, nie będziesz asekurować go modlitwą.
Któż z was? Bo jeżeli ja, chrześcijanin, ja, duszpasterz, je gorszę i zrzucam z siebie w reakcji obronnej odpowiedzialność, żeby się nie okazało, że może to mój nałóg, moja chciwość, moja pycha stała się powodem, że owca odeszła. To słowo Łukasza jest istotne, gdyż istotna jest świadomość pasterza, że on zgubił owcę. Któż z was, gdy ma sto owiec, zgubi jedną z nich? To słowo zgubi z greckiego dosłownie można przetłumaczyć jako stracić, wytracić, pominąć, zabić, zniszczyć. A więc to słowo tu użyte nie tylko zgubił, zniszczył całkowicie, zabił. Co jeżeli mój grzech zabił w kimś życie Boże? Albo jeżeli ja w kogoś wprowadziłem jako chrześcijanin w grzech, zabił w kimś łaskę uświęcającą, co wtedy, jeżeli zabija w kimś mój grzech pragnienie życia wiecznego, ginie w nich relacja z Bogiem, deformuje ich, zabija w nich życie wieczne. Któż z was, gdy zabił? Nie można po przeczytaniu tego powiedzieć, a zgubił się jego sprawa, sprawa owcy. Może pasterz ją zbytnio y, ogolił, może słońce przyprażyło, zwariowała. Nie, któż z was? Boli mnie to słowo. Ale jeżeli człowieka boli, to znaczy, że system nerwowy działa. I napisane jest, że po powrocie cieszy się całe niebo. Radość, którą Bóg ma w sobie, powinna się stać radością całej wspólnoty. Nie chodzi o to, czy ty kogoś chcesz. Chodzi o to, że Bóg go chce, bo jak Paweł dziś pisze, Bóg oddał za niego życie, za tego grzesznika. Święty Grzegorz Wielki, komentując, pisze, to słowo jest waszym zbudowaniem, a naszym niebezpieczeństwem. Gdy pasterz zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć, żeby znaleźć tę jedną, wygląda jak szaleniec. Ktoś powie, kto to robi? Wygląda jak szaleniec, dopóki się nie okaże, że ty jesteś też tą owcą. Wtedy wszystko się zmienia. To nie jest dobra nowina o człowieku, ale to jest dobra nowina o sercu Jezusa. On pragnie nas, bo to On poświęcił swoje życie na krzyżu. Wiele go kosztowaliśmy, bo Jego serce kocha każdego.